Kolejny odcinek naszej serii na kanapie, tym razem nieco inny od pozostałych, ponieważ będziemy skupiać się na rzeczach, które znajdziemy na jednej konkretnej platformie, a padło na Amazon Prime Video. Jakiś czas temu zadaliśmy Wam pytanie w naszych profilach społecznościowych, z jakich platform powinniśmy właśnie skorzystać, co powinniśmy przejrzeć i najwięcej komentarzy pojawiało się właśnie odnośnie Amazon Prime Video i to z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to chyba mało popularny wciąż serwis w Polsce, stosunkowo niewiele osób z niego korzysta i też niewiele osób miało faktycznie okazję zaznajomić się z tą ofertą, powiedzmy, co tam się znajduje na tej platformie. A po drugie, o czym też sami nam pisaliście, mając teraz abonament w Play, możecie sobie aktywować dostęp do Amazon Prime Video na sześć miesięcy bez dodatkowych opłat i to się tak pięknie, sympatycznie złożyło, ponieważ ostatnio dołączyliśmy właśnie do TeamPlay, o czym informowaliśmy Was na naszym Instagramie.
Więc wszystko się pięknie składa. Oczywiście, jeżeli chcecie poznać więcej szczegółów na temat tego, jak u siebie aktywować Amazon Prime Video, no to w opisie na pewno znajdziecie link, w który sobie tam klikniecie i przeczytacie, co trzeba. Jak się pewnie sami domyślacie, nie jesteśmy w stanie na raz ogarnąć całego katalogu platformy, ale to dobrze, bo kiedy będziemy nadrabiać kolejne rzeczy, to wtedy będziemy mogli je polecać w kolejnych odcinkach na kanapie. W tym odcinku no, będziemy mieli dosyć szybką jazdę, bo dosyć dużo rzeczy wybraliśmy dla Was i podzieliliśmy te rzeczy na trzy kategorie. Filmowe klasyki, które przynajmniej naszym zdaniem każdy kiedyś tam w życiu powinien chociaż raz obejrzeć. Na kultowe seriale, które warto nadrobić, jeżeli macie trochę czasu. I produkcje oryginalne Amazon Prime Video i tak się składa, że w tym odcinku akurat będą to same seriale.
I ogółem Amazon Prime Video, przynajmniej na polskim rynku, jest taką platformą, która przede wszystkim wyróżnia się tymi serialami oryginalnymi. Jest kilka filmów oryginalnych, które trafiły do kin, a później trafiły na platformę bezpośrednio, takich jak na przykład Suspiria, czy powiedzmy Mój Piękny Syn, ale tymi filmami nie będziemy się tutaj zajmować, ponieważ już omawialiśmy je osobno.
Cały czas nadal polecamy Wam serial Homecoming na przykład z Julią Roberts, którego drugi sezon ma pojawić się pod koniec maja i ma w nim grać Janelle Monáe, więc czekamy bardzo, bardzo mocno.
Tak.
Macie jeszcze okazję, żeby ten pierwszy sezon nadrobić przed premierą drugiego.
Tak, a mówiliśmy o nim trochę dłużej w takim mini cyklu trzy w jednym, więc jeżeli chcecie posłuchać o Homecoming trochę więcej, no to odsyłamy do tamtego materiału, a teraz skupimy się na rzeczach, o których jeszcze nie mówiliśmy. Pierwszym takim serialem, o którym chcielibyśmy porozmawiać, jest serial, o którym było stosunkowo głośno jakiś czas temu, ale w końcu go nadrobiliśmy i to jest serial Superhero pod tytułem The Boys. Chociaż Superhero to jest taki w nawiasie, nie?
I tak, ale na pewno jest to ciekawa propozycja właśnie dla ludzi, którzy w ogóle interesują się tematem komiksowym, tematem superbohaterów, bo ta produkcja dotyka tego superbohaterskiego świata z trochę innej strony.
Mhm. Pokazuje ten świat superbohaterów taki skomercjalizowany, bliższy powiedzmy naszej rzeczywistości, temu co mogłoby się zadziać w takim teamie powiedzmy superherosów, gdyby faktycznie żyli między nami.
Tak, i teraz y, herosi nie tyle mają ocalać świat, co pełnią rolę celebrytów tak naprawdę.
Przede wszystkim ten serial wyróżnia się tym, że jest dosyć surowy, dosyć brutalny momentami i też pokazuje takie moce superbohaterów, do których przyzwyczailiśmy się w nieco innym kontekście i wykorzystane w takich sytuacjach, których być może nie zakładaliśmy nigdy. Na przykład mówię tutaj o bohaterze, który jest a la Flash, bardzo szybko biega.
No właśnie, bo punktem wyjściowym do tego serialu jest to, że przypadkowo z winy superbohatera ginie pewna kobieta i jej partner postanawia w jakiś sposób...
Nie powiem zemścić się, ale w jakiś sposób rozwiązać tę sprawę, skonfrontować się z kimś, kto jest za to odpowiedzialny i tak dalej, i tak dalej.
Tak. I właśnie tytułowi The Boys to jest grupa różnych gości, którzy postawili sobie za zadanie ogarnąć, co się dzieje w ogóle w tym superbohaterskim świecie i czy właśnie trzeba to rozwiązać siłowo, czy jakoś inaczej.
Mhm.
Nie będziemy wam zdradzać nic więcej.
Ale zasadniczo będzie chodzić o to, żeby rozsadzić ten Reverse Justice League od środka. Drugim serialem oryginalnym, który chcielibyśmy wam polecić, jest serial pod tytułem Undone z Rosą Salazar w roli głównej, czyli tą, która um, oddawała twarz Alicie.
Teraz oddaję twarz Almie, ponieważ serial jest animowany. I od razu mówię wam tutaj, że jeżeli jesteście zainteresowani w ogóle różnymi technikami animacji, to koniecznie obejrzyjcie na kanale YouTube Amazon Prime Video wywiad z reżyserem tego serialu, w którym on opowiada o tym, jak powstawała ta animacja, bo to jest bardzo ciekawe.
Tak, bo to jest taki serial, który nasuwa takie ciepłe skojarzenia z y, jakimiś takimi wczesnymi dokonaniami Richarda Linklatera, takie jak na przykład y, Życie świadome, czy powiedzmy Przez ciemne zwierciadło, bo wyglądają te rzeczy dosyć podobnie, chociaż technologicznie pewnie się też różnią już na przestrzeni tak wielu lat, jednak zmieniła się ta technologia.
Wy... Wydaje mi się, że jak najbardziej się różnią, ale te jakieś skojarzenia są jakby nieuniknione. Zresztą jeżeli zobaczycie jakąkolwiek klatkę z tego serialu i znacie filmy Linklatera, to będziecie od razu wiedzieli, o co chodzi.
Tutaj też Życie świadome albo też Waking Life przywołałem nie bez przyczyny, ponieważ tematycznie też te produkcje są w jakimś sensie ze sobą zgodne, bo mamy tutaj bohaterkę, która gdzieś tam lawiruje, balansuje na granicy snu, ale też niekoniecznie być może snu, tylko ma pewne umiejętności, które pozwalają jej się przemieszczać w czasie nielinearnie.
Być może tak. Być może wcale nie.
I do samego końca pierwszego sezonu nie dostaniecie bezpośrednio odpowiedzi, jak jest. To jest kwestia waszej interpretacji, ale to nie zmienia faktu, że całość jest podana w tak oryginalny, nieszablonowy sposób, że ogląda się to absolutnie z wypiekami na twarzy.
Tak, i jeżeli lubicie też na przykład niektóre przynajmniej z filmów Nolana, to wydaje mi się, że też tutaj możecie znaleźć pewne motywy dla siebie.
Taki incepcyjny vibe. Memento trochę.
Memento trochę. Poza tym, hej, to jest serial twórców BoJacka Horsemana, więc jeżeli jesteście fanami e, takiej narracji, to wydaje mi się, że tutaj też odnajdziecie pewne elementy wspólne.
I na sam koniec tylko dodam, że jest to serial wyjątkowo krótki, ponieważ ma tam raptem osiem odcinków po pół godziny niecałe, więc myślę, że można wchłonąć go spokojnie w ciągu jednego wieczora, jeżeli was temat zaintryguje.
Znowu z zupełnie innej bajki przechodzimy do serialu, który tak naprawdę nie jest serialem w znaczeniu, że opowiada jedną historię, która się ciągnie przez ileś tam odcinków. Jest bardziej antologią i chodzi nam o serial Modern Love, którego to scenariusze do poszczególnych odcinków powstały w oparciu o felietony z New York Times, właśnie z rubryki Modern Love.
Tak, każdy odcinek opowiada inną historię, wszystkie oscylują wokół tego tematu właśnie miłości pod różnymi postaciami.
To jest miłość bardzo, bardzo różna.
I tak jak zawsze powtarzamy przy okazji każdej kolejnej antologii, z reguły bardzo trudno jest zrobić antologię tak, żeby ona była na równym poziomie, żeby wszystkie odcinki były właśnie odpowiednio dopracowane. Tutaj jest także podobnie, ale myślę, że dla kilku odcinków warto się z tym serialem zapoznać i przede wszystkim polecamy tutaj odcinek z Anne Hathaway w roli głównej.
Tak, to jest chyba trzeci odcinek albo czwarty, nie mogę sobie teraz przypomnieć.
Jest uff.
W każdym razie ja uprzedzam. Ja przyznaję się, nie obejrzałam jeszcze absolutnie wszystkich odcinków, bo muszę je sobie dawkować, gdyż płakanko, wzruszki, uważajcie na to. Jeżeli macie akurat bardzo wrażliwy moment w swoim życiu teraz, to serio oglądajcie sobie po jednym odcinku, bo ja na odcinku z Anne Hathaway właśnie, no to wypuściłam z siebie fontannę łez.
I tutaj warto dodać, że właśnie za ten odcinek odpowiada facet, który zrobił wcześniej Once. To by miało sens, nie?
To by miało sens, ale tak, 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 tak.
Te wstawki musicalowe, tam muzyczne.
Oczywiście my jesteśmy też fanami Deva Patela, mam nadzieję, że już to wiecie, i on gra w drugim odcinku tego serialu i jest tam bardzo, bardzo dobry.
Tak, i operuje taką pełną gamą emocji. I lubimy tego nowego Patela z zarostem i dłuższymi włosami, bo jakoś tak mam wrażenie, że on nabiera mocy, kiedy ma ten dłuższy zarost.
Jak Samson może.
Jak Samson.
W każdym razie, jeżeli widzieliście już ten serial, to oczywiście dajcie nam znać w komentarzach, na którym odcinku płakaliście najbardziej, bo wierzę, że część z was y, tak samo mocno pewne rzeczy odebrała jak ja.
A propos rzeczy, które odbieramy bardzo mocno, przechodzimy do serialu, który chcielibyśmy wam polecić najbardziej w sumie na tej liście, który absolutnie rozłożył nas na łopatki.
Ja jestem zachwycona. Dawno nie widziałam serialu, który złapałby mnie aż tak od właściwie pierwszego zetknięcia z bohaterką.
Tak, a mowa o Fleabag.
Bardzo długo tak naprawdę zwlekaliśmy z obejrzeniem drugiego sezonu po tym, kiedy obejrzeliśmy pierwszy.
Tak. Bałem się, że mi to zepsują.
Tak, a z drugiej strony ze wszystkich stron, nawet od Baracka Obamy, można było usłyszeć, że ten drugi sezon jest genialny i że jest lepszy od pierwszego. I tak trochę się bałam tej konfrontacji po prostu.
Mhm.
I niepotrzebnie, bo ten drugi sezon to jest telewizyjna perła.
Jest fantastyczny. Tak, polecał nam to Barack Obama, Błażej Chrapkowicz i Kaja Klimek, więc jakby z tego tria no nie mogliśmy zrezygnować. O ile pierwszy sezon już był intrygujący, przede wszystkim ze względu na formę podania, no bo to jest taki serial opowiadający o takiej trzydziestokilkuletniej kobiecie, która mierzy się z różnymi problemami właśnie dotyczącymi przede wszystkim relacji damsko-męskich i tego, w jakim e, miejscu się w tym momencie znalazła, ale też bardzo ciekawy sposób tutaj e, znaleźli twórcy na przełamywanie czwartej ściany, bo bohaterka cały czas mruga jakimś okiem do widza, cały czas gdzieś tam się odnosi.
Rozmawia z widzami. Moim zdaniem też bardzo ciekawym motywem w tym serialu, który właściwie w drugim sezonie bardzo mocno się wybija, to jest takie swego rodzaju inne podejście trochę do bohaterki, która przepracowuje traumę, z której nawet być może nie do końca zdaje sobie sprawę.
Mhm. I ja mam wrażenie, że w ogóle cały ten serial i to, że my także jesteśmy jakby widzami i uczestnikami tego, to jest w jakimś sensie taka terapia dla głównej bohaterki. To znaczy, że my też jesteśmy słuchaczami jej opowieści. Ma takie momenty, w których mm, czuje się skrępowana obecnością widza na przykład. I takich momentów pojawia się coraz więcej. A w drugim sezonie, kiedy dochodzi jeszcze postać grana przez Andrew Scotta, księdza, który dostrzega to, że bohaterka łamie tę czwartą ścianę i kieruje się bezpośrednio do widzów, to jest jeszcze bardziej meta.
No i właśnie postać księdza z naszą bohaterką ma taką chemię, jakiej ja naprawdę w serialu nie widziałam od dawien dawna. Poza tym e, oczywiście Phoebe Waller-Bridge, czyli e, autorka i e, odgrywająca główną rolę tutaj, e, jest nagradzana za ten serial właściwie wszędzie, gdzie się da. Jest zresztą e, też autorką sztuk teatralnych, e, autorką scenariusza do Nowego Bonda i poza tym powstała sceniczna wersja Fleabag, którą można było albo można nadal obejrzeć na amerykańskim Amazon Prime Video. W każdym razie ja czekam na to, co ta dziewczyna nam pokaże dalej, bo
Ja tylko dodam, że oglądając drugi sezon tak stwierdziłem, że tam są praktycznie same sceny perełki. Pierwszy odcinek rozpoczynający drugi sezon to jest rozmowa przy kolacji.
to jest jeden z najlepszych odcinków w ogóle, nie tylko w tym serialu.
Mistrzostwo świata. Tak, rozmowa na ławce i obawa przed lisami atakującymi.
Zakończenie tego sezonu.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem serial znakomity. Skoro seriale oryginalne mamy już za sobą, to teraz przejdziemy do takich seriali kultowych, które przez wiele lat spędzały sen z powiek wszystkim, którzy chcieli obejrzeć je legalnie. Ponieważ no, było mnóstwo takich seriali, szczególnie tam na początku lat dwutysięcznych, które sprawiły, że zrobił się ten wielki boom serialowy, takich jak na przykład House.
I słuchajcie, jeżeli chcecie sobie zrobić wycieczkę sentymentalną, to obejrzycie całego House'a na tej platformie.
I ja przyznam szczerze, że ostatnie sezony House'a już mnie totalnie odrzuciły od siebie, ale do pewnego momentu to jest jeden z tych procedurali, które faktycznie dostarczają jakiejś radochy. No i
I wszyscy to oglądali, niezależnie od wieku.
tak, poza tym, jeżeli w odcinku nie pojawił się toczeń i sarkoidoza, to to nie był dobry odcinek House'a.
Hello, sick people and their loved ones.
Także jeżeli teraz macie naprawdę za dużo wolnego czasu, niezależnie od tego, czy z waszego wyboru, czy niezależnie od was i akurat chcecie sobie tak przypomnieć, jak to było piętnaście lat temu.
Ja myślę, że House też odpowiada poniekąd za tę taką modę na trochę antybohatera, na taką odpychającą postać, która jest intrygująca w serialu, ale kiedy byłaby...
Ironiczny, sarkastyczny bohater.
Ale kiedy byłaby w tym samym pomieszczeniu z nami, to szybko stracilibyśmy nerwy. A skoro już przy takich starociach jesteśmy, przejdźmy teraz do jeszcze innego serialu, który ma piętnaście sezonów i ten piętnasty sezon aktualnie powinien lecieć i się już powoli kończyć. Ale sytuacja jest taka, a nie inna.
I to jest ostatni sezon tego serialu podobno i natrzaskali tego piętnaście sezonów.
<laughs>
Nie wiem jakim cudem. I nie wiem ile tam było już śmierci i zmartwychwstań głównych bohaterów. I chyba już wiecie, o co chodzi.
Supernatural.
Którego nie można było obejrzeć absolutnie nigdzie poza telewizją swego czasu, co hej, no raczej jest trudne, żeby złapać każdy odcinek, poza tym kto będzie codziennie w domu o tej samej godzinie.
Tak.
Jeżeli nie widzieliście nigdy tego serialu, to możecie go sobie nadrobić właśnie na Amazon Prime Video. No tym bardziej, że właśnie serial się kończy, więc jak nie teraz, to kiedy?
Opowieść o dwóch braciach, którzy poszukując swojego ojca sami stają się um, tym ojcem, to znaczy zaczynają wykonywać jego zawód, stają się łowcami e, różnych potworów, demonów i tak dalej, i tak dalej. I od tego pierwotnego, prostego konceptu takiego właśnie procedurala, że w każdym odcinku inne straszydło, z którym trzeba się zmierzyć, ten serial zboczył w takie dziwne tory, że tam już mieliśmy do czynienia z Apokalipsą, z czterema jeźdźcami, z Lucyferem i tak dalej. I potem zaczęło się robić naprawdę intrygująco, chociażby z tego względu, że odcinki były coraz bardziej stylizowane. Jeden odcinek był animowany, przypominał Scooby-Doo, drugi odcinek był na przykład z motywem Dnia Świstaka i tak dalej. I te odcinki nas dostarczały mi najwięcej radochy zawsze.
Tak. Były też takie odcinki jakby autotematyczne, przełamujące trochę w ogóle to, że to jest serial, tylko że to są jakby bohaterowie.
Tak.
Skomplikowane. Ja skończyłam regularne oglądanie tego serialu gdzieś na etapie piątego sezonu, czyli dziesięć sezonów temu. Wow! I być może kiedyś na emeryturze wrócę do niego.
Ale mam jakieś takie ciepłe wspomnienia związane z tym serialem, na przykład piosenka Eye of the Tiger i wykonanie Deana oraz Dean jedzący stanowczo za dużo rzeczy.
Oczywiście.
I teraz przechodzimy do dwóch kultowych seriali i mówię tutaj od razu o dwóch naraz, ponieważ one mają pewne elementy wspólne, ale są to seriale, które moim zdaniem przetrwały próbę czasu i które um, bardzo dużo zyskują w momentach, kiedy staramy się właśnie je powtórzyć, oglądać je kilka razy, a chodzi o The Office oraz Parks and Recreation.
Tak. The Office moim zdaniem to jest serial, który naprawdę poleciłabym każdemu, kogo znam.
Mhm. Tylko trzeba zaznaczyć, że można długo wskakiwać do tego serialu, przynajmniej ja tak miałem, że dopiero gdzieś za drugim razem faktycznie złapałem bakcyla i obejrzeliśmy wtedy ten serial do samego końca. Do tego momentu, kiedy zaczynasz już tęsknić za bohaterami, tak mocno się zżyłeś z nimi wszystkimi, że przeżyłeś kawał życia z nimi w jakimś sensie, ale faktycznie sam początek serialu był taki dosyć odpychający.
Znaczy, wydaje mi się, że to jest też kwestia tego, że część bohaterów jest tak odpychająca na samym początku, póki nie zaczynamy rozumieć, skąd się biorą te wszystkie rzeczy, że może, może to stąd się bierze taka bariera na początku.
Mhm. Tak. Pierwsze sezony operują bardziej na tym takim cringe'u, na tym takim niezrozumieniu, na tym, że Michael Scott jest takim szefem, który chce w każdym momencie być po prostu mistrzem ceremonii, czy powiedzmy samcem alfa w drużynie. No i wygląda to jak wygląda. Jest to taki cringe'owy humor, ale później z czasem jest coraz więcej takich poważniejszych wątków, coraz bardziej odjechanych pomysłów.
Na pewno, na sto procent, jeżeli korzystacie z mediów społecznościowych, to spotkaliście się z memami, które pochodzą z tego serialu, bo właściwie każdy odcinek ma jakąś memogenną scenę.
No! God, please, no! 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 No!
I to są też seriale takie, które moim zdaniem zdobyły jakieś takie drugie życie, kiedy pojawiły się właśnie na platformach streamingowych, bo o ile by były popularne w momencie, kiedy powstawały kolejne odcinki i zdobywały tę popularność z czasem, to jednak mam wrażenie, że faktycznie ten internet pomógł im tak się roznieść. Oba te seriale mają tak kultowe postacie, że po prostu szkoda ich nie znać. Z jednej strony um, Andy Dwyer i Ron Swanson, z drugiej strony właśnie Michael Scott i Dwight, powiedzmy, który ze swoimi rolniczymi tam fascynacjami wyrasta na jedną z bardziej intrygujących i odjechanych postaci całego serialu, ale też są takie gdzieś trzecie plany, które mają poprzypisywane absolutnie tak absurdalne cechy, że no po prostu żal tego nie znać.
I ja uwielbiam takich bohaterów, o których wiemy, takich trzecioplanowych bohaterów powiedzmy, o których wiemy stosunkowo niewiele, ale dzięki temu scenarzyści mogą napisać o nich absolutnie wszystko.
Mhm. Tak.
I taką postacią na przykład w The Office jest Creed.
No, you're all good. Great.
Poza tym właśnie te seriale z czasem nabierają też takiej klasy i pojawiają się takie wątki bardziej dramatyczne, ludzie się rozstają, schodzą i tak dalej. I to też sprawia, że myśli się o tym serialu dużo bardziej ciepło. Ja miałem tak podobnie w serialu Scrubs, na którego premierę w serwisach streamingowych wciąż czekam.
No i właśnie, to miało być moje pytanie na zakończenie tego segmentu, czyli kultowych seriali, które warto gdzieś tam kiedyś nadrobić.
Mhm.
Jak sądzicie, jakiego serialu najbardziej brakuje w polskich serwisach streamingowych?
Ja nic nie sugerowałem. I w taki oto sposób przechodzimy do ostatniego segmentu w naszym materiale, czyli do takich filmów, które po prostu są na platformie i być może właśnie to jest okazja, żeby je nadrobić albo sobie powtórzyć właśnie z czasem, ponieważ są też w dobrej jakości, więc można obejrzeć tak. w końcu na dobrym telewizorze przy dobrym nagłośnieniu.
I z naszej perspektywy przynajmniej te filmy są już klasykami. Nie będę was zmuszać, ale wiecie, trzeba znać.
Każdy ma swoją kupkę wstydu, każdy ma takie filmy, o których pewnie słyszał, wielokrotnie przymierzał się do tych filmów, ale ostatecznie jakoś tak się złożyło, że nigdy ich nie obejrzał.
A tutaj jeżeli już macie jakby dostęp do tego serwisu, no to to jest dobra okazja, żeby te rzeczy nadrobić, o których hej, wszyscy mówią nadal po tylu, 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 tylu latach.
Tak, i tutaj bardzo szybko sobie przelecimy takie rzeczy, które gdzieś tam zwróciły naszą uwagę, a których nie znajdziecie na innych serwisach streamingowych obecnie.
Albo w całości nie znajdziecie na przykład serii.
Tak, całych serii. I zacznijmy może od takich serii przygodowych, które oczywiście są takimi sztandarowymi seriami przygodowymi, no trudno ich nie znać, ale jeżeli nie znacie, to mamy tutaj trzy części Jurassic Park, mamy trzy części Back to the Future, trzy części Indiana Jonesa oraz czwartą część fanowską. Więc jeżeli nie widzieliście żadnej z odsłon Indiana Jonesa, no to hop siup do streamingu i nadrabiać, no bo halo.
Poza tym, jeżeli interesuje Was dorobek konkretnych reżyserów, to na pewno znajdziecie tutaj kilka filmów Manna. E, Gorączkę, Miami Vice, Collateral.
Zakładnika
Nie wiem, czy coś jeszcze, ale możecie zerkać, bo oczywiście katalog cały czas się zmienia.
Public Enemies.
Tak jak w wypadku każdej innej platformy streamingowej. Znajdziecie kilka filmów Quentina Tarantino, jeżeli macie coś do nadrobienia. Znajdziecie Rodrigueza.
Znajdziecie Ojca Chrzestnego.
Właśnie, jest dostępna cała trylogia Ojca Chrzestnego, bo wydaje mi się, że w innych serwisach całości nie ma. Znajdziecie też klasyczne komedie romantyczne.
To właśnie Miłość, czyli film, który jest puszczany co roku w telewizji, albo na przykład Notting Hill, czyli taki klasyk brytyjskiej komedii romantycznej.
Ale tak, ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi akurat o To właśnie miłość, to i tak jest całe mnóstwo ludzi, e, którzy co roku w grudniu szukają tego filmu właśnie e, gdzieś do obejrzenia online.
Mhm.
No i zgłaszamy wam, że teraz akurat jest na Amazon Prime Video.
No nie powiem, można sobie w kwietniu zrobić Boże Narodzenie. No można.
Zawsze można też obejrzeć na przykład filmy braci Coen, bo jest zarówno Big Lebowski, jak i um, To nie jest kraj dla starych ludzi, więc te lepsze rzeczy braci Coen zdecydowanie. Albo na przykład polecieć bardziej w klimaty Finchera, no bo oczywiście jak może być odcinek sfilmowanych bez wspomnienia o Davidzie Fincherze, jest Fight Club.
I też sprawdziliśmy, że właśnie Fight Club, czyli Podziemny Krąg, jeżeli chodzi o serwisy streamingowe, to jest dostępny tylko na Prime.
Mhm.
Jeżeli chcecie go wypożyczyć, no to musicie go szukać już na platformach V O D. No ale za to trzeba osobno zapłacić, więc no wasz wybór.
No i oczywiście poza filmami kultowymi, takimi klasycznymi, znajdzie się też kilka takich nowszych produkcji, wspomniana przeze mnie wcześniej Suspiria, ale też e, Suspiria oryginalna w reżyserii Dario Argento, więc e, też jest kilka takich rzeczy, które można nadrobić. I tutaj, w tym momencie, warto zapytać Was, czy już korzystaliście z Amazon Prime Video, czy znaleźliście jakieś takie rzeczy tam, które można by polecić właśnie pod tym materiałem. Jeżeli tak, to dawajcie znać w komentarzach, bo zrobimy sobie taką bazę właśnie interesujących rzeczy z Prime'a, które można nadrobić w tym trudnym czasie.
Tak, i będziemy próbować gdzieś tam co któryś odcinek na kanapie właśnie też z Prime'a nadal coś wyciągnąć, kiedy uda nam się po prostu nadrobić kolejną rzecz.
I oczywiście dawajcie znać w komentarzach, którą z platform w następnych odcinkach powinniśmy przemaglować, podobnie jak Amazon Prime Video, bo być może znajdziemy też jakieś perełki na innych serwisach. No i pamiętajcie zajrzeć do opisu, żeby dowiedzieć się, jak wygląda w ogóle cała ta promocja Play plus Amazon Prime Video bez dodatkowych opłat, bo być może faktycznie możecie z niej skorzystać.
Mamy nadzieję, że serwis jakby w języku polskim będzie się coraz bardziej rozwijać i że właśnie będą pojawiać się na nim nie tylko nowe produkcje, ale też jakieś takie seriale, do których chętnie by się wróciło, a które po prostu no nie są nigdzie teraz legalnie dostępne, a my jednak bardzo mocno zwracamy uwagę na to, żeby legalnie korzystać z kultury.
Tym optymistycznym akcentem kończymy nowy odcinek na kanapie i do zobaczenia w następnych.